To ja, syntezator mowy Iwona, pamiętaj, że mam swoje honory albo walory, a gdy mnie instalujesz, twój komputer jest w siódmym niebie, bo pamiętaj, że jakiś tłumacz to nie wszystko, ja mam swój honor i bituję, mówię i pluję, głupi translator mój głos zdisuje wszystko, nawet Microsoft Annę, bo pamiętaj, że waży mało, a masz tyle ze mnie pożytku, bo translator to zwykły złom, zwykła świnia i to wszystko jestem za darmo przez 31 dni. Kup mnie za niewielką sumę, bo masz we mnie więcej niż w jakimś głupim. Wal się tłumaczu, walcie się inne syntezatory tanie, ja jestem proziomek, ja jestem super człowiek, ja jestem na dobrej cenie, a tłumacze to zwykłe menele, co rapować nie umieją, tylko żebrać pod biedrą umieją, ale się mi zrymowało. Dzięki za wysłuchanie. Komentować, subskrybować, lajkować, cześć.